Interex Katowice, Mariusz Czapnik. Końcowe programowanie pieca VFE 50 Dimplex 5 kW. Jesteśmy dzisiaj w Zawierciu. Sprawdzimy sobie czasy ładowania, aktualną godzinę, czy piec jest w trybie automatycznego ładowania, te podstawowe parametry. Film też oczywiście jest dla klienta, tak aby klient widział, jak to wszystko zostało zaprogramowane. Mamy aktualną temperaturę 10 stopni. Przejdziemy sobie do temperatury 21 stopni. Taką też klientowi zostawimy temperaturę. Teraz sprawdzimy aktualną godzinę. Godzina jest 22:30 na wyświetlaczu, ale to na pewno nie jest ta godzina. Sprawdzimy sobie, jaką mamy godzinę. Mamy godzinę 17:31 i 22 sierpnia 2022. Automatyczna zmiana czasu letniego na zimowy. OK. I teraz sprawdzimy sobie godziny ładowania pieca. Jeszcze zobaczmy P9 wyłączone, P10 wyłączone, P11 wyłączone i P13. I nasze godziny ładowania ustawione od 00 w programie pierwszym do godziny 6, w programie drugim od 13 do 15, w programie trzecim od 22 do 23:59 i program czwarty też do 23:59, a więc wszystko jest tak jak trzeba. Zostawiamy 22 stopnie. A sprawdźmy jeszcze, czy jesteśmy w trybie automatycznym.
Tak, teraz piec się będzie ładował w zależności od strat cieplnych pomieszczenia, czyli sam dobierze swoją pojemność cieplną, tak aby utrzymać temperaturę 21-22 stopnie Celsjusza. Oczywiście piec się uczy kilka dni, tak do tygodnia informacji, zbiera informacje o temperaturze rdzenia, zbiera informacje o temperaturze nastawionej, o pojemności cieplnej i na tej bazie podejmuje decyzję o ładowaniu się. Dziękujemy za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Interex Katowice, Mariusz Czapnik z Rafałem.